Otwieramy bramkę żelazną, przechodzimy przez ogródek i pukamy do adwokata. Otworzył nam on sam. Jeszcze młody, pulchny, okrągły i miły, jak puszek do pudru. Taki, o którym można od razu powiedzieć, urodzili go, wykarmili, wykształcili, dali pieniądze, ożenili i osiedlili. I jemu dobrze. Jest uprzejmy, prowadzi nas do gabinetu, siadamy, mówię mu, o co chodzi. Opowiadam mu całą historię naszej fabryki, życie naszych byłych robotników po zawieszeniu broni. Maluję sepią nasz los we Francji, z której Niemcy nie chcą nas wypuścić, a w której znalezienie pracy jest prawie niemożliwe. <laughs> Lekka przesada, gdy się nie jest Francuzem. Mój kolega na przykład, oskarżony, mieszka z trzema innymi w hotelu, z których jeden, pracując u Niemców, dobrze zarabia i pomaga innym. Mają wspólną kasę i jeden gotuje, et cetera, et cetera. Co pięć słów mówię mu mon cher maître. <laughs> Układam ładne zdania, wtrącając jakieś wyszukane wyrazy. Udaje mi się zainteresować go nami i naszym wypadkiem. W rezultacie oświadcza, że wątpi, czy jego obrona przyczyni się w znaczniejszym stopniu do ominięcia przykrych następstw wykroczenia, bo od piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zniesione zostały kary z zawieszeniem w wypadku przestępstw w dziedzinie żywnościowej. Do tego prokurator jest bardzo ostry i formalizujący. No, ale postara się faire tout ce qui est humainement, szczególnie iż widzi, że ma do czynienia z ludźmi qui ne sont pas enfin quelqu'un. <laughs> Poznał się na nas. Uśmiechnąłem się i rzuciłem kilka sentencjonalnych zdań o ludzkiej hipokryzji. Przecież jestem pewny, że ci sami sędziowie, ten sam prokurator zasądzą tego człowieka i setki innych za niesienie w walizce szynki i słoniny, sami będąc po dobrym obiedzie, składającym się w połowie z produktów kupionych na czarnym rynku. Hm.
Adwokat zaśmiał się. Na pewno nie prokurator. Znam go. To człowiek zdolny umrzeć z głodu, gdyby istniała taka ustawa. On z pewnością nie tknie nic, co jest nielegalne. A, to taki Katon starszy. Ceterum senso Cartaginam delendam esse. <laughs> Ale co było dobre dla Kartaginy, to niekoniecznie może odnosić się do czarnego handlu, powiadam ironicznie. Zdaje mi się, że nigdzie nie można sprzedać drożej i z większym efektem własnej inteligencji i wyższego wykształcenia, aniżeli we Francji. W tym kraju jednego i wielkiego poziomu, dosięgającego świadectwa ukończenia szkoły powszechnej oraz takiego czy innego kursu zawodowego, osiem tysięcy matur w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym we Francji, trzydzieści sześć tysięcy matur w tym samym roku w Polsce. Wszystko, co wyskakuje ponad tę przeciętność, liczy się jako wyjątkowe, zwraca uwagę, wywołuje coś jakby cień szacunku. <laughs> Na mój cytat łaciński, wypowiedziany zresztą akcentem nienagannie francuskim, Ceterum sensu Cartaginam, adwokat spojrzał na mnie inaczej, a ja ciągnąłem dalej. Nic się nie zmieniło. Zawsze ta sama hipokryzja, oburzająca, jak oburzająca jest dla mnie zawsze śmierć Lucjana de Rubempré. Oczarowałem go. Pomimo że śpieszył się na obiad, opowiedział mi, że studiował w Paryżu. A pan gdzie? Że jego ojciec jest notariuszem miejscowym i że idzie do rodziców na obiad, że to jest jego dom. Rozgadaliśmy się. Przedstawił mi w skrócie plan obrony. Będę kładł nacisk na to, że kolega pański znalazł się we Francji niedobrowolnie, że pracował tu w obronie tych samych interesów jak my wszyscy, że wskutek wypadków został skazany na pobyt z dala od ojczyzny. Nie zna języka. Nie ma nikogo, kto by mu pomógł, że musiał szukać sposobów nabycia żywności tą drogą, Nie mając znajomych i długoletnich swoich dostawców w swojej dzielnicy, et cetera, et cetera. W końcu jest jedną z wielu ofiar naszego rządu. We Francji zawsze jest winien wszystkiemu rząd. Kozioł ofiarny, na którego można zwalić swobodnie wszystko, który angażował go do pracy wtedy, gdy go potrzebował, a teraz pozostawił prawie bez środków do życia i bez możliwości powrotu do rodziny. <laughs> Świetnie. Podziękowałem mu uprzejmie i gorąco. Hmm? Do zobaczenia na rozprawie. Mój S uspokoił się. Załatwiłem mu wszystko jak najlepsza niańka. Poszliśmy poszukać restauracji.